Cześć, witam na kanale Watch Breaker. Repliki A S G to nie tylko bardziej lub mniej skomplikowane urządzenia do wyrzucania kompozytów w kierunku przeciwnika, ale także część pewnej filozofii, część stylizacji, outfitu mm, związanego z grami terenowymi. Często użytkownicy poświęcają pewne aspekty techniczne czy niezawodności w celu dopasowania repliki do swojej własnej stylizacji i tak było podobnie w tym przypadku, gdzie użytkownik zdecydował się na replikę C Z siedemdziesiąt pięć w celu skomponowania jej z jakimś tam outfitem związanym z zimną wojną. W związku z tym, że ilość broni krótkiej z bloku sowieckiego no tak naprawdę jest nikła, padło na tą C Z siedemdziesiąt pięć i na pomysł dopasowania jej do całokształtu stylizacji przez naniesienie jakichś związanych <clears throat> przez naniesienie jakichś napisów y, związanych właśnie y, z blokiem wschodnim. Tutaj taką bezpośrednią inspiracją była C Z K okolicznościowa, wydana jakoś w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku, czyli całkiem niedawno, jednakże zgodnie z właścicielem stwierdziliśmy, że ona jest nadmiernie przystylizowana, no generalnie wygląda jak jakiś gadżet bardziej dla turysty niż coś, co mo-, można by użyć na polu. Dlatego wymyśliliśmy razem taką stylizację. Z lewej strony zamka mamy napisy tak, jak ona wychodziła z fabryki, model siedemdziesiąt pięć, kaliber dziewięć para, made in Czech-, Czechosłowakia. Z prawej strony dodałem taki niby znak inspekcyjny. Już to pokazuję bliżej. Niby znak inspekcyjny jakiejś radzieckiej zbrojowni, napis zakaz M O C C C P i numer seryjny z literką pochodzącą z cyrylicy, więc, więc jest to łatwo identyfikowalne jako coś pochodzące zza żelaznej kurtyny. Jednakże nie o tym chciałem dzisiaj mówić. Chciałem, yy, chciałem Wam pokazać bardzo ciekawą konstrukcję tej repliki. W zasadzie jest to pierwsza C Z K, którą mam na stole, którą mogłem tak dokładnie obejrzeć. Yy, I okazało się, że ma bardzo wiele ciekawych rozwiązań, yy, no, które mnie osobiście yy, zaskoczyły, czasami wprowadziły w konsternację. <clears throat> Może na szybko sobie omówimy, jak ona z zewnątrz wygląda. Wygląda, powiem szczerze, bardzo ładnie. Jedna z ładniejszych replik, jakie trzymałem w rękach. Jedna z fajniej wykonanych. Przede wszystkim, co jest na plus, to jest bardzo dobre spasowanie zamka z ramą. I tutaj mam Zaraz pokażemy, jak strzela. I, i tutaj mam w zasadzie no, diagnozę, diagnozę jedną, dlaczego to jest takie dobre spasowanie. Szyny łączące zamek z ramą biegną w zasadzie przez siedemdziesiąt procent długości zamka, tak? To, co widzimy z przodu, jak to Wam pokazać, w tym miejscu, to jest początek szyny, tutaj mamy końcówkę szyny. Dzięki temu te niewielkie luzy, które mamy na szynie, no i są poniżej, poniżej pewnie z pół milimetra nawet, przekładają się na to odchylenie kątowe marginalne w tym momencie. Jeżeli włożymy zamek, to jeszcze, to jeszcze ciaśniej chodzi, ponieważ tutaj tylna część zamka jest podniesiona na mm, gumce uszczelniającej na routerze magazynka. Pokażę na szybciutko, jak to strzela. I to w zasadzie jedyna rzecz, która mi się nie podoba w tej replice, to bardzo powolna, mało dynamiczna, wręcz ślamazarna praca zamka. Mm, oglądałem replikę z każdej strony, próbowałem doszczelnić. Tak to jest zaprojektowane, tak to musi działać, takie jest dawkowanie gazu. No podobne, mm, podobne mankamenty mają repliki Beretty. Mm, chyba Sig Sauery też jakoś niespecjalnie, niespecjalnie yy, dobrze strzelały. Mam wrażenie, że to wszystko jest związane yy, z resetem zbijaka, który jest, yy, który musi następować. W związku z tym, że jest to pistolet single action, double action, reset zbijaka musi następować w momencie napinania kurka przez spust i to sterowanie, mam wrażenie, że przekłada się na taką pracę. Co ciekawe, jest tu bardzo silna sprężyna powrotna, mocna sprężyna kurka. Może jakby osłabić troszeczkę tą sprężynę, albo wręcz zastosować gaz C O dwa, może to by mm, działało lepiej. No, o tyle mnie to zdziwiło, że mamy dosyć wysoką temperaturę, ostatnio y, utrzymującą się grubo powyżej dwudziestu stopni. Nawet moje berety prywatne w tych warunkach działają ok, natomiast ta C Z, no tak, tak się ślimaczy. Oglądamy dalej z zewnątrz.
Fajne, proste, równe krawędzie, fajnie wyprowadzone płaszczyzny, powłoka malarska matowa, cieniutka, to już widać, że to się na krawędziach mm, ściera. Ja tutaj na zamku akurat dołożyłem jeszcze jedną warstwę farby akrylowej w celu y, ukrycia mm, gołego metalu, który powstaje po y, potrawieniu y, oznaczeń. Manipulatory znalowe, malowane, to widać, że to się, też się przeciera. Typowo dla replik K J W zamek aluminiowy, rama znalowa. Prawdę mówiąc, to liczyłem, że rama będzie też aluminiowa. No niestety rozbierałem to do, mm, całość do zera, do trawienia i wychodzi na to, że rama jest bardzo ciężka, na sto procent znalowa. W tej replice mamy bardzo dużo elementów stalowych. Jest to między innymi kurek i duża część mechanizmów wewnętrznych. Teraz będziemy rozbierać. Wykonanie, tak jak już mówiłem, bardzo mi się podoba. Zasadniczo oprócz tego spustu, yy, no, który jest odlewem chromowanym, odlewem zapewne znalowym, który no, takie troszeczkę tandetne wrażenie sprawia, no to do pozostałych elementów zupełnie nie mam uwag. Rozkładanie repliki następuje poprzez zrównanie tych dwóch kresek w tylnej części zamka i tylnej części ramy i wypchnięcie slide catcha. Ściągamy zamek, zaczniemy oględziny od zamka. Tak jak mówiłem, szyna biegnie tutaj przez blisko siedemdziesiąt, a może nawet i ponad siedemdziesiąt procent długości zamka. Dlatego mamy takie stabilne, bo mamy podparcie i na samym końcu, i prawie że na początku. Całkiem ciekawa jest tutaj, całkiem ciekawe jest urządzenie powrotne. Muszę to tak ustalić sprytnie, żeby mi nigdzie nie wystrzeliło. Hmm. Już pokazuję, o co chodzi. Mamy taką dosyć twardą gumkę silikonową na żeldzi sprężyny powrotnej. Żeldź jest stalowa. Mamy też gumkę na końcu. Podejrzewam, że czy na pewno ma amortyzować tutaj uderzenie o denko tej wbudowanej tulei sprężyny powrotnej wbudowanej w zamek, żeby nie nastąpiło wypchnięcie tutaj tego przodu. No rozwiązanie tego, rozwiązanie ciekawe. Nie wiem, jak to wygląda w oryginalnych palnych C Z-kach. Pewnie będzie trzeba sobie kiedyś podejrzeć.
Nie zaznaczyłem tego, natomiast konstrukcja C Z jest konstrukcją autorską, autorską K J W, tej C Z-ki A S G. Nie ma to żadnego wzorca u Tokio Marui, nie jest to kopia, całkowicie zostało to zaprojektowane przez K J W. Rozebraliśmy, zaraz będziemy szli dalej, pewne mankamenty już tu mogę wskazać. Jest to bardzo duży luz tutaj na szczerbince. Szczerbinka w żaden sposób nie jest mocowana ani do zamka, ani do obudowy, ani do koszyka blowback. Szczerbinka jest zamocowana tutaj wyłącznie, wyłącznie na wcisk. Zaraz będziemy dalej rozbierać, pokażę. Co mi się bardzo podoba w tej konstrukcji, to jest tutaj ten ślizg. Nie mamy żadnych śrubek od tej strony, żadnych uskoków, żadnych odsłoniętych fragmentów pneumatyki. Więc tutaj kurek nie będzie o nic haczył. Jedyny moment kontaktu, to widzimy, jest na tym ślizgu. Bardzo mi się podoba to rozwiązanie, yy, ponieważ yy, zarówno w tysiąc dziewięćset jedenastkach, jak i też w beretach yy, od K J W nie jest to wykonane według mnie, w, zaprojektowane w satysfakcjonujący sposób. Odkręcamy śrubkę przytrzymującą koszyk blowback. W zamku nie ma tu żadnych dodatkowych zaczepów, więc zaraz po wykręceniu w zasadzie sam wypada. Dobrze jest. I teraz widzimy, w jaki sposób jest montowana szczerbinka. Ona jest tutaj po prostu wsunięta we frez zamka. Od której strony to się wsuwa? Chyba jednak od tej, dobrze. Wsunięta jest od prawej strony we frez zamka i po prostu podcięciami wewnątrz blokowana przez tutaj taki występ na koszyku blowback. Nie, nie jest według mnie to satysfakcjonujący montaż, no ale tak to producent wymyślił. Hmm, tutaj z ciekawych elementów mamy jeszcze wbudowane łożysko lufy w zamku. Podejrzewam, że to jest jakiś element dodatkowy z osobnego odlewu wykonany, wbity w otwór tutaj pod łożysko. Tak to wygląda.
Sam w sobie, so, sam w sobie zamek stosunkowo wydaje się być lekki. On jest na pewno aluminiowy, natomiast tak odczuwalnie lżejszy od zamków tysiąc dziewięćset jedenaście. Jest mniej tutaj tego metalu, więc to chyba jest całkiem logiczne, zwłaszcza że zdjęliśmy szczerbinkę. Muszka też jest elementem osobnym, ale trudno mi będzie nawet pokazać, jak ona jest montowana. Sam dobrze nie widzę. Chyba dwa jakieś takie wypusty. Ona może być klejona nawet. Może być klejona, może być zaklepywana w tej chwili. Nie jestem w stanie tego ocenić. Lufa wewnętrzna, lufa zewnętrzna. Komora hop-up. Tak to wygląda. Już tutaj, znając rozwiązania K J W, mogę na sto procent stwierdzić, że tuleja lufy będzie aluminiowa, toczona, nakręcana na imitację komory nabojowej, y, która też jestem w stanie stwierdzić z pewnością, że jest obrabiana, nie wiem czy cyfrowo, czy jakoś w ten sposób jeszcze tradycyjny, ale ona nosi ślady frezowania. Tu taki rasterek jest. Nie wiem z jakiego metalu, to może być nawet znalowe i przeleciane frezarką. Na pewno podfrezowane są te, yy, rygle lufy. Od dołu mamy surowy odlew, czyli jakoś to było dodatkowo obrabiane. Ciekawe jest rozwiązanie docisku. Jest to docisk typu T D C, czyli Tap Death Center. Jest tu takie ramię w całości, taka obrączka, która jest ciągnięta przez tę śrubkę. Nie wiem, czy to rozebrać, ponieważ, yy, kurczę, tutaj w tej replice bardzo dużo rzeczy jest montowanych na tego typu kołeczki. Te kołeczki po przy wybijaniu, przy wybijaniu się rozkalibrowują ze swoimi otworami, to może potem latać, przeszkadzać w pracy. To zostawię chyba, nie będę tego rozbierał rzeczywiście, żeby ta replika jak najdłużej pochodziła bezawaryjnie. Co mamy dalej? Ramy. I kolejne kołeczki. Musimy teraz zdemontować, tak mi się wydaje, chwyty.
Mamy teraz odsłonięte wszystkie kołeczki, których troszeczkę jest. Zaczniemy od spuszczenia kurka. I teraz tak, żebym dobrze zapamiętał, musimy wypchnąć, chyba nie, najpierw musimy wyciągnąć skrzydełko blokady. Ja to spróbuję zrobić igłą, natomiast przykładowe filmiki z demontażu w internecie, jakie znalazłem, robiły to za pomocą korkociąga w szwajcarskim scyzoryku. Dobrze, udało się to wyciągnąć. Najwidoczniej musimy mieć równocześnie odciągnięty kurek. Mamy wyciągnięte skrzydełko blokady. Tak to wygląda. Nie ma żadnych dodatkowych elementów ustalających, które mogłyby gdzieś odlecieć na sprężynce. Pozostaje nam kołeczek tutaj. Oj kurczę, wróć. Z tego co pamiętam, to najlepiej było wyciągnąć kołek ten. W tym momencie już spuścić, spuścić sprężynę. Wypchnąć kołeczek górny. I tu już możemy wyciągnąć zbijak. Wypychamy kołeczek ten.
Dostajemy dostęp do kołeczka głównego kurka i w tym momencie będziemy, tak mi się wydaje, już mogli wyciągnąć kurek z obudową. Co nam zostaje w ramie, czego nie będę wyciągał w tej chwili, to jest spust z obudową i taka ramka spustu. Ramka spustu jest wykonana ze znalu. Jest bardzo podobna do tego, co widziałem na rysunkach mechanizmu palnego oryginału. No, jeżeli element jest tak gruby, to on musi być wykonany raczej w technice odlewu. Byłoby to nieekonomiczne zupełnie. Próba tego wyginania z jakiejś blachy, bo to by musiała być blacha stalowa. Najłatwiej coś takiego powtórzyć odlewem. Odkładamy na bok, tam już nic ciekawego nie ma. Zajmiemy się tutaj elementami mechaniki. Tak jak Wam mówiłem, jest tutaj, jest tutaj zbijak w konstrukcji trzyelementowej. To przód na pewno jest, służy do zbijania zaworu gazowego magazynka. Potem mamy tu jakieś ramię, jakiś tylny element, który może być, nie wiem, resetem, coś popycha zapewne. Tak dobrze tej konstrukcji nie znam. W tej tulejce mamy sprężyną, sprężynę główną kurka. Tak, ta żerdź kurka tam wchodzi. Wszystkie elementy, wszystkie trzy elementy zbijaka są stalowe, wykonane, jak mi się wydaje, w technice odlewu. Prawdopodobnie jest to stal proszkowa, czyli tam jest to stemplowane, potem wypiekane, czyli tak nie do końca odlew. Elementy wykonane równiutko, z ostrymi krawędziami, z ładnymi, z ładnie wyciągniętymi płaszczyznami. Ośka stalowa u góry, na dole wygląda na mosiężną.
Mamy zespół kurka z obudową. Kurek, tak jak już chyba pokazywałem, jest stalowy. Mamy tu element, który wygląda na S I R, który też jest stalowy. To jest ta malutka szajbka. Tutaj trochę wygląda jak autosear w Glockach czy też A A P. I tutaj kolejny element, ale on już jest wykonany ze znalu. I wydaje mi się, że właśnie ten, ten elemencik, to ramię, to będzie resetem zbijaka. Jakąś analogię widzę tutaj w konstrukcji berety. I tak mi się wydaje, że to może być to. No dobrze. Obejrzę sobie na schematach, jak to wszystko działa w palniaku. Być może znajdę jakiś schemat do właśnie do C Z. Jak będzie jeszcze jakaś okazja, to coś się dokręci. Konkludując, no całość wygląda na konstrukcję dosyć trwałą, przede wszystkim wykonaną z materiałów wysokiej jakości. Też to wykonanie jest bardzo solidne. Tu na przykład w obudowie ten kurek to ma marginalne luzy. Jest zamocowany na mosiężnej tulei, więc tutaj będzie, będzie znikome tarcie. Wszystkie takie najważniejsze elementy mechaniki są wykonane ze stali, jak S I R i kurek. Także zbijak jest stalowy. To naprawdę zapowiada się na solidną konstrukcję. I gdyby nie to, że no nie do końca jestem zadowolony z pracy tego pistoletu jako całości, pomimo bardzo wysokiej szczelności tutaj pomiędzy dyszą a tłokiem, no jest to, działa to niezadowalająco. Doszczelniałem ten pistolet jeszcze na magazynku. Zaraz pokażę kolejną ciekawostkę, pokażę, w jaki sposób to zrobiłem. Zaraz zmierzymy średnicę, średnicę dyszy. Tu ciekawostkę kolejną wypatrzyłem. Ten ślizg, który oglądaliśmy jeszcze przed demontażem koszyka blowback, jest to blaszka stalowa. Bardzo fajne rozwiązanie, skoro szoruje po tym stalowy kurek. Obudowę osłania stalowa blaszka, która będzie dużo bardziej na ścieranie, na wycieranie, na żłobienie odporna niż gdyby tu była goła znal. Bardzo dobrze, dobre rozwiązanie, należy pochwalić. Mierzymy dyszę.
Wychodzi nam, że dysza ma około trzynaście i więcej jak pół milimetra, jakieś trzynaście przecinek siedem, czyli taki, taki standard. Najwidoczniej jest za mało na tę replikę, na tę sprężynę powrotną, na tę sprężynę kurka. A ja Wam pokażę, jak doszczelniałem router magazynka i coś jeszcze ciekawego w tym magazynku. Stwierdziłem, że rozbiorę, spróbuję wypchnąć troszeczkę router do góry za pomocą podkładki. Tam okazało się, że już jedna podkładka jest. Tylko że okazało się, że ta podkładka jest wykonana z mosiądzu. Taka, taki elemencik mały, grubości około pół milimetra. Nie wiem, czy on jest cięty laserowo, mechanicznie, czy może fototrawiony. To w, na różne sposoby można taki element wykonać. Ja tu dołożyłem swoją podkładeczkę z tworzywa, ciętą laserowo. I pomimo tych dwóch podkładeczek nadal nie jest tutaj za ciasno, nadal nie jest zbyt szczelnie. Kolejne bardzo dobre rozwiązanie w tym magazynku to jest sposób montażu już tutaj tych szczęk z routerem. One mają, one są y, montowane na jeden kołeczek, natomiast szczęki mają w tylnej części swojej taki ząbek, który się zaczepia o obudowę magazynka. Tak, wkładamy to w ten sposób, zamykamy i teraz jeszcze, żebym odpowiedni kołeczek znalazł i odpowiedniej strony go wbił. Dobrze, załatwione. Na koniec, podsumowanie na koniec. Czy mogę szczerze polecić tę replikę? No nie do końca. Dla mnie praca, praca blowback jest niesatysfakcjonująca. Podejrzewam, że może być tu jakiś problem z dawkowaniem gazu, może ze szczelnością. Nie będę tego zgłębiał. Właściciel jest jako tako zadowolony. Tutaj zależy mu najprawdopodobniej najbardziej na stylizacji. Prawdopodobnie też będzie wyłącznie używał tego przy wyższych temperaturach, więc nie, nie będzie odczuwał jakichkolwiek negatywnych problemów z tą repliką, no, która no, pomimo tego, że odczuwalnie mało gazu tam idzie na ten blowback, jakoś chodzi, za każdym razem się przeładowuje. Prawie za każdym razem slide catch łapie zamek, no, w związku z czym należy domniemywać, że ta ilość gazu, która idzie na, na zamek, na blowback, no, no, no jest wystarczająca. Być może to tak zostało zaprojektowane, być może dzięki temu jest replika oszczędniejsza i właśnie tak ma być. No dobrze, tu chyba temat C Z-ki już wyczerpaliśmy. No całkiem, całkiem dobrze ona jest tutaj rozebrana. Ja to będę musiał nasmarować jeszcze, poskładać. Czyli wypada się już wyłącznie żegnać. Na razie, do usłyszenia, cześć.